Czas na trzy ćwiczenia drużyny wody, a dobrze wiecie, że panią kapitan drużyny wody jest medalistka Igrzysk Olimpijskich w Tokio, Agnieszka Skrzypulec. Witam, Agnieszka.
Cześć, witam.
Przygotowałaś trzy ćwiczenia dla naszych kochanych dzieciaczków. W takim razie rozpoczynamy od tego pierwszego. Co to będzie?
Tak jest. Na łódce bardzo ważne są trzy elementy. Jest to stabilizacja i czucie głębokie, ponieważ łódka płynie w przechyle, przez to, że płyniemy po falach, to jest też niestabilna. Więc jedno ćwiczenie będzie nawiązywać właśnie do wzmocnienia stabilizacji. Oczywiście bardzo ważna jest również zwinność, jak i silne mięśnie górnych partii ciała.
To co, może nie będziemy dalej opowiadać, pokażmy, jak to będzie wyglądało.
Zapraszamy, tak jest.
Piotr Myszka zaprezentuje to pierwsze ćwiczenie. Zapraszamy, Piotrek.
Pierwsze ćwiczenie to pompka na piłce. Uczeń przyjmuje pozycję jak do pompki. Jedną ręką jest oparty o piłkę, a drugą o podłogę. Teraz przenosimy ciężar ciała na prawą rękę i drugą dokładamy do piłki i dalej przechodzimy na drugą stronę. Bardzo ważne jest utrzymanie spiętych mięśni brzucha i całego ciała, aby utrzymać równowagę przy wykonywaniu tego ćwiczenia. Wersja zaawansowana polega na tym, że dodajemy pompkę i dopiero przenosimy ciężar ciała na drugą rękę.
Pierwsze ćwiczenie zaprezentowane, no ale mamy trzy, jeśli chodzi o drużynę wody. W takim razie ćwiczenie drugie wyglądać będzie.
Drugie ćwiczenie to przede wszystkim ćwiczenie na zwinność, czyli bieg wahadłowy. I zapraszamy teraz kolegów, żeby nam zaprezentowali.
Tak, absolutnie. To ćwiczenie zaprezentuje Michał Krasodomski, a także Jacek Piasecki. Zapraszamy, panowie.
Zaczynamy od tego, że kładziemy się na brzuchu. Na sygnał start wstajemy, biegniemy do pierwszego pachołka, omijamy go. W międzyczasie nasz kolega z drużyny kładzie się na brzuchu i czeka na nas. Po klepnięciu kolegę w łopatkę rusza następny i robimy to tak długo, aż jedna osoba pięciokrotnie nie pokona takiego toru.
A no właśnie, i od razu pojawią się pytania, jaka ma być odległość pomiędzy pachołkami?
E, najlepiej, jeśli ta odległość będzie wynosić minimum dziesięć metrów.
dziesięć metrów minimum i każdy zawodnik musi pięć razy wykonać ten bieg. Czas na trzecie ćwiczenie. Drużyna wody wciąż i trochę zdradzę, zrobi się za chwilę tutaj tłoczno.
<laughs> Zrobi się tłoczno. Trzecie ćwiczenie nawiązuje do tego, co żeglarze lubią najbardziej i robią najczęściej, e, czyli ciągnięcie liny. Także w trakcie tego ćwiczenia pracujemy przede wszystkim górnymi partiami naszego ciała, ale też bardzo ważne jest utrzymanie stabilizacji, żeby nie dać się przeciągnąć drużynie przeciwnej.
I dużo fajnej zabawy w trakcie tej rywalizacji trzeciego ćwiczenia.
Zabawa.
W takim razie zapraszamy tutaj czwórkę naszych wspaniałych żeglarzy. Jacek Piasecki, Łukasz Przybytek, Michał Krasodomski, a także Piotr Myszka. Panowie, chodźcie do nas.
Uwaga, szykujcie się do sygnału i start! I w tym momencie jesteśmy podzieleni na dwie równe drużyny, dwa równe zespoły. Naszym zadaniem jest przeciągnięcie naszego zespołu przeciwnego na swoją stronę.
Tak, jest was ósemka, oczywiście po cztery osoby, jest dziesiątka po pięć osób i tak dalej, i tak dalej, ale też jeden na jednego można to wykonać.
Dokładnie, dokładnie.
Poznaliśmy trzy ćwiczenia drużyny wody. Przyznacie, że atrakcyjne, ciekawe. Agnieszko, gratuluję. Pomysłowa jesteś.
<laughs> Dziękuję bardzo. Te trzy ćwiczenia nawiązują do siły, zwinności i utrzymania stabilizacji, które tak naprawdę są niezbędne w życiu każdego sportowca, żeglarza. Także zachęcam Was do tego, żebyście ćwiczyli jak najwięcej. Zachęcam Was do realizacji zaproponowanych przez nas ćwiczeń. Mam nadzieję, że w trakcie wykonywania naszego toru przeszkód będziecie mieć mnóstwo frajdy. Dajcie czadu i widzimy się na wielkim finale.
Słuchajcie, medalistce Igrzysk Olimpijskich się nie odmawia, więc ja już nic nie dodaję, tylko czekamy na efekty waszej pracy. Do dzieła!